Cześć, z tej strony Tomek. U mnie, jak widzicie, skończona więźba dachowa. Efekt trzydniowej pracy czterech, czterech ludzi. Ja przy tym niestety nie mogłem być, bo praca moja zawodowa mnie zmusiła do tego, że nie mogłem uczestniczyć w tym, więc wam nie mogłem nagrać filmu. <coughs> Ale chłopaki się spisali, widzę. Niestety zostało tyle odpadu, no ale to niestety jest nieuniknione. I pełno trocin na całej działce mam pełno trocin. A tak z dalszej perspektywy wygląda domek. Pokażę wam, obejdę prawie dookoła. Powiem szczerze, no ekipa sprawnie działała. Drewno też konstrukcyjne mieliśmy dobre. Jeżeli ktoś by chciał na terenie Trójmiasta tak naprawdę, mogę polecić dobrą firmę z, pod względem jakościowym drewna. Mówili, że bardzo, bardzo dobrej klasy drewno, tylko strasznie ciężkie. Zostały tylko szczyty mi do, do wmurowania, więc będziemy działać w temacie w weekend, w tym temacie. No i przymierzymy się wstępnie do deskowania, bo jak widzicie, mamy szczyty o, oheblowane. Zostały tylko płatwie do obheblowania. No i po, po, początkowe e, startowe krokwie, że tak powiem. Tu gdzie będą wystawały po, poza obrys budynku. To to do heblowania i możemy wtedy podbitkę dawać, tak? Dwa szczyty są już, że tak powiem, wymurowane do wysokości nadproża nad oknami. O, tu będzie kawałek widać. Yy, o, tu dokładnie. Jak widzicie, tu jest ten szczyt jest wymurowany do nadproża i adekwatnie z drugiej strony, analogicznie, tak? Dobra, jeszcze wam pokażę z drugiej strony. Jak idę teraz po sąsiedniej działce, to wszędzie, że tak powiem, trociny leżą. Wióry po trocinach. A pokażę wam jutro, nagram krótkiego vloga, żeby pokazać wam, ile trocin zostało z, z samego wycinania, przycinania krokwi, bo konstrukcja była z surowego drewna robiona. Tak jak widzieliście tą stertę dech, a konstrukcja była z surowego drewna robiona. O, i tu jest częściowo wymurowane. Jak widzicie.
Konstrukcja była z surowego drewna na miejscu, oni wycinali konstrukcję. I tu jest druga. Ładny zachód słońca akurat uchwycony. No i na tym bym zakończył dzisiaj. Jak w weekend będę murował szczyty i zacznę deskowanie, więc będę wam mógł nagrać. Główna, e, główna kalenica jest wyższa, dwie są, dwie te prostopadłe są niższe, czyli równoległa do drogi jest wyższa. Krokwie osiem na osiemnaście, murłata czternaście na czternaście, a płatwie są szesnaście na dwadzieścia. Jak dobrze pamiętam, to główna płatwia jest tylko z dwóch elementów robiona na, na, trzech, na trzech albo na dwóch słupach wsparta tylko. Jak jesteście zainteresowani, też mogę polecić firmę jak najbardziej. Chłopaki się naprawdę spisali w trzy dni, ogarnęli dach. Drewno też, jak, tak jak mówiłem chwilę wcześniej, mogę też polecić. Firma, że tak powiem, z zamówieniem, no w ciągu tygodnia dostałem całą, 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 całe drewno konstrukcyjne na dach od zamówienia, gdzie wszystkie firmy tu z Trójmiasta mówiły od trzech do pięciu tygodni. No cenowo też, powiem szczerze, nie było tak źle. No i jakość, tak jak już wcześniej też wspomniałem, jest ok. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.